Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec wita serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Lean po polsku to nie tylko strona w internecie, ale również kanał na YouTube. Witam serdecznie jednego z moich stałych współpracowników, Tomasza Milera. Cześć, Tomku.
Dzień dobry, Sławku, witam wszystkich słuchaczy.
Czy możesz troszeczkę przybliżyć swoją osobę?
Nazywam się Tomasz Miler, jestem coachem, trenerem, konsultantem biznesowym, autorem książki Kaizen, jak osiągać wielkie cele małymi krokami. A to, co lubię sobie mówić, to zamieniam stresy w codzienne sukcesy.
Książkę czytałem, rzeczywiście jest bardzo sympatyczna i bardzo szybko się czyta. A dziś chciałbym z Tobą porozmawiać o skutecznej sprzedaży. Jestem dziennikarzem i inżynierem pracującym w przemyśle i zajmuję się tematami związanymi z Lean i Kaizen. Powiedz mi, czy te reguły, o których pisałeś wcześniej w książce, można zastosować również w stosunku do procesu sprzedażowego?
W książce pisałem tam o pewnej metodzie, która pozwala małymi krokami zachęcać siebie do częstszych telefonów, do częstszych spotkań z klientami. Ale to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest taka, żeby wykorzystywać to, co mówi Lean i Kaizen, żeby wykorzystywać swoje zasoby, swoje umiejętności w najprostszy sposób, tak żeby były maksymalnie efektywne. I o tym jest Lean, o tym jest Kaizen i myślę, że ta sprzedaż, o której mówię, właśnie na tym polega.
To ja w takim razie z chęcią wysłucham, co masz mi do powiedzenia. Jako człowiek mam na co dzień styk z wielością reklam, które non-stop bombardują mnie bardzo hałaśliwie, ale z drugiej strony jako członek zespołu firmy handlowej sam chciałbym skuteczniej sprzedawać. Mówisz mi o zasobach. Bardzo interesuje mnie, jakich w takim razie zasobów będę potrzebował, aby sprzedawać skutecznie.
Najprostszą rzeczą, którą mamy, a którą nie wykorzystujemy w sprzedaży, jest słuchanie. I uważam, że jest to jedna z najważniejszych atrybutów, które możemy wykorzystać do tego, żeby ktoś zechciał z nami handlować, sprzedawać, współpracować. Słuchanie jest jedną z najważniejszych rzeczy, które potrzebuje każdy z nas. A często sprzedawcy uważają, że jeżeli kogoś przegadają, komuś dadzą milion informacji o produkcie, to ta osoba będzie chciała z nim współpracować, że ich argumenty powodują, że ktoś chce od nich kupić. Bardzo często oznacza to tylko to, że druga osoba ich wysłuchuje, a absolutnie nie oznacza to, że te argumenty są słuszne, dobre i ktoś te argumenty kupił. Ja uważam, że najważniejszą rzeczą w sprzedaży jest właśnie słuchanie. Słuchanie klienta, wysłuchiwanie się w jego potrzeby, wysłuchiwanie się w to, co on rzeczywiście potrzebuje. Gdzieś czytałem o badaniach, które mówiły o tym, że nawet najlepsi sprzedawcy po roku, półtora tracą swoich klientów. Dlaczego? Bo czują się już tak dobrymi ekspertami, że przestają słuchać, dociekać to, co chce powiedzieć klient. A to, co chce powiedzieć klient, to, co ma do powiedzenia, jest najważniejszą rzeczą w sprzedaży. Dopóki nie zauważymy klienta, nie zauważymy jego potrzeb, nie zauważymy jego osobowości, nie zauważymy jego pracy, to ten klient nie wzbudzimy zaufania. A to zaufanie jest mega istotne po to, żeby sprzedawać rzeczy nie tylko po rabatach, ale również poprzez wartości, które my możemy zaoferować. Także ta sprzedaż, o której ja mówię, jest sprzedażą, która łączy się z Kaizen, z Lean poprzez to, że wykorzystujemy najprostszą rzecz, którą możemy dać klientowi. Wykorzystujemy nasz potencjał, nasze umiejętności po to, żeby lepiej sprzedawać. Dobra sprzedaż jest wtedy, kiedy my mało mówimy, a dużo mówi nasz klient.
To bardzo ciekawa, rzekłbym chyba nowatorska metoda w obecnych czasach, ponieważ zewsząd wylewa się gadulstwo sprzedawców. I ja muszę Tobie też powiedzieć, że na wielu szkoleniach handlowych, na których byłem, właśnie podkreślano rolę sprzedawcy jako umiejętnego eksperta, który będzie o nich opowiadał. A zatem w Twojej metodzie musi się kryć pewnie jakiś haczyk. Gdzie on jest?
Sęk w tym, że uważam, że w tej metodzie nie ma absolutnie żadnego haczyka. Haczykiem jest to, że ja faktycznie chcę sprawić, żeby klient był zadowolony.
Żeby poczuł się ważny, bo każdy z nas, ja, ty, dziecko, sprzedawczyni w sklepie, czy nasz klient ma jedną podstawową potrzebę. Poczucia się ważnym, poczucia się wysłuchanym. W dzisiejszych czasach bardzo, gdzie mamy telewizję, internet, śpieszymy się, bardzo rzadko znajdujemy osoby, które rzeczywiście chcą nas wysłuchać. Chcą się dowiedzieć, jak chcemy być obsługiwani, w jaki sposób mogę sprawić, że ta osoba będzie zadowolona. Bo mam wrażenie, że bardzo często klienci przyjeżdżają sprzedawać z prezentacjami, z jakimiś informacjami o produktach, a bardzo rzadko pytają o to, co rzeczywiście ten klient chce, co on potrzebuje. Bo czasami potrzebuje zupełnie co innego albo jakąś drobnostkę, o której nie wiemy. A gdy się nie dopytamy, nie spytamy, nie wyczekamy tej chwili, kiedy klient zacznie nam ufać, to wtedy ta sprzedaż jest bardzo płytka i mam wrażenie, że mniej efektowna. Często sprzedawcy muszą oferować rabaty, a nie wartości. A klient potrzebuje wartości, potrzebuje zauważenia tego, że on jest ważny. Że ktoś go wysłucha, że ktoś będzie chciał, żeby obsługiwać go na warunkach, jakie chce klient. Nie jak ja chcę, sprzedawca, tylko jakiego chce klient. Bardzo często posiadamy 80%, nawet 90% tego, co chce klient. Ale jak go nie dopytamy, tylko narzucimy mu, to ta sprzedaż już jest przegrana. Dlatego, że my chcemy narzucić, a nie spytać się jego, żeby on był ważny i żeby ta sprzedaż była na jego warunkach, a nie na naszych.
Mówisz tutaj bardzo dużo o warunkach klienta, mówisz o tym, że on chce się czuć bardzo ważnym, ale powiedz mi, jak w praktyce ma wyglądać taki proces sprzedażowy? Czy ja mam milczeć 100% czasu? Wydaje mi się to nierealne.
Nie masz milczeć, masz być ciekawy. Po prostu. Masz być ciekawy klienta. Absolutnie milczenie to nie jest sposób, ale warto wyczekać na odpowiedź. Jaki jest problem nasz jako ludzi? Są takie badania amerykańskie, że nasz mózg, gdy rozmawiamy z kimś, Gdy ktoś mówi, mówi z tempem około 220 słów na minutę. Nasz mózg w tym czasie może przyswoić około 500. I mamy taką dużą lukę, kiedy mózg wypełnia tą rozmowę już naszymi podpowiedziami. I zamiast wyczekać to, zamiast poczekać, co klient ma na myśli, to my już mu podpowiadamy. My to wiemy, my to chcemy podpowiedzieć, żeby było szybciej. A sęk w tym, że to szybciej, to skracanie powoduje, że my zaczynamy zgadywać, co klient chce powiedzieć. A najważniejsze w sprzedaży jest naprawdę wysłuchanie kogoś i przestanie zgadywać. Dopytywanie się, co klient chce, jakie ma potrzeby, co te słowa dla niego znaczą. Bo takie słowo drogo, które są bardzo rzadkie w sprzedaży, może oznaczać, że w danym momencie ten klient nie ma pieniędzy. Może oznaczać, że po prostu uważa, że drogo. Może też oznaczać, że czuje, ktoś dał mu większy rabat. I my nie wiemy, dlaczego ta osoba powiedziała, że drogo. Albo po prostu nie zdobyliśmy jego zaufania. Po prostu. I mówi, że jest drogo. Bo często klienci, sprzedawcy przychodzą jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, dziesiąty i mówią to samo. Mówią slogany, mówią schematami, że ich produkty są lepsze. A gdy przyjdzie ktoś do ciebie, Sławku, kto zacznie cię słuchać, być zainteresowany tobą, zainteresowany tym, jak ciebie obsługiwać, co jest dla ciebie ważne, co potrzebujesz, to gwarantuję ci, że dużo chętniej będziesz z takim handlowcem rozmawiać, bo wzbudzi on zaufanie i poczujesz, że on jemu jednemu faktycznie zależy na tobie. Dlatego uważam, że w dzisiejszych czasach bardzo rzadko ludzie są wysłuchiwani. Bardzo rzadko ktoś ma czas na to, żeby ciebie wysłuchać. I gdy pójdziesz do klienta i faktycznie dasz mu swój czas, swoje zaangażowanie, to cena nie będzie grała roli. Bo wtedy będą grały zupełnie inne wartości, takie wartości, które są ważne dla tego klienta, a nie dla ciebie.
Rozumiem zatem, że zachęcasz nas do tego, aby postępować w myśl przysłowia, które mówi o tym, że mamy jedne usta, a dwoje uszu.
Tak, to już dawno, dawno temu to powiedział Zenon z Kiton, już w starożytnej Grecji. Także tak, absolutnie uważam, że to jest bardzo ważne, ale też powiem jeszcze jedno przysłowie, znaczy przysłowie, sentencję, którą Powiedział mój mentor Tomasz Zieliński, że największymi zatyczkami do uszu są nasze słowa. To, co chcemy powiedzieć, że słuchanie ma wartość, a to, co dopowiadamy, co nasze ego chce wprowadzić do rozmowy, jest największymi zatyczkami do uszu, bo wtedy przestajemy słyszeć klienta, a zaczynamy zgadywać, podpowiadać i często to jest coś, co skreśla naszą dalszą sprzedaż i skreśla zaufanie do drugiej osoby.
Czytałem ostatnio interesującą książkę, w której autor twierdził, że każdy z nas jest egoistą i ta postawa egoisty, to skoncentrowanie na sobie często wyziera z nas podczas procesu sprzedażowego, kiedy skupiamy się na korzyściach dla nas, na korzyściach, że sprzedamy, że zarobimy, że pozyskamy marżę, natomiast nie zauważamy korzyści drugiego człowieka, a przecież właśnie z pryzmatu korzyści kupującego powinna odbywać się prezentacja handlowa.
A absolutnie tak, absolutnie się zgadzam też z Tobą a propos tego, że każdy z nas jest egoistą, bo tak jest. Ale to z jednej strony każdy coś robi dla siebie. A ja na jednym ze szkoleń opowiadałem o tym, że nawet jak dajemy prezenty, dajemy dla siebie. Oczekujemy, że ktoś zobaczy, jaki ten prezent jest fajny, jaki jest ciekawy, że damy komuś jakąś przyjemność i wtedy czujemy się dobrze. Także nawet prezenty często dajemy nie tyle dla kogoś, ale po części również dla siebie, bo chcemy zobaczyć ten feedback, kiedy ta osoba jest mega zadowolona i wtedy czujemy się bardzo dobrze. W sprzedaży też tak jest, bo każdy z nas, i ja przyznam, że ja też robię rzeczy dla siebie i jestem trochę egoistą. I w sprzedaży to też może być albo zaletą, albo kulą u nogi. Gdy będziemy sprzedawać i pozwolimy być egoistą właśnie klientowi, pozwolimy wypowiedzieć się na to, co ma, na te jego potrzeby i skupimy się tylko na nim, on będzie mega zadowolony. I to słuchanie jest właśnie czymś takim, że to, co powiedziałeś, pozwalamy być komuś większym egoistą, że nasze ego chowamy po to, żeby to ego drugiego klienta było większe, ale dzięki temu Zyskujemy zaufanie, które jest dla nas mega duże i mega ważne. Zresztą, co ciekawe, gdy wsłuchamy się w kogoś, wsłuchamy się w czyjąś historię, to wtedy faktycznie, poprzez to, że znamy tą osobę lepiej, zaczyna nam bardziej zależeć na tej osobie. To jest też taki element, który uważam, że jest mega istotny w tej sprzedaży, o której ja mówię. Trochę się skupiasz na kimś, ale gdy poznajesz tą osobę, poznajesz historię osoby, zaczyna ci jeszcze bardziej zależeć na tej osobie i jeszcze lepiej ją obsługujesz.
Dobrze, Tomku, ja rozumiem, że obiecujesz redukcję wysiłku, redukcję czasu i zwiększenie skuteczności, efektywności sprzedaży. Ze względu na szczupłość czasu, którą możemy poświęcić na takie nagranie, ale również z szacunku dla słuchaczy, którzy poświęcają swój cenny czas, powiedz, gdzie można dowiedzieć się więcej na temat oferowanego przez Ciebie rozwiązania.
Piszę sporo artykułów na swoim blogu na stronie www.tomasz-miler.pl, ale też zachęcam do współpracy ze mną. Można mnie spotkać i w internecie, i na LinkedInie, na Facebooku i tak jak już wspomniałem, na mojej stronie internetowej. Podobne też szkolenia robi Tomasz Zieliński, który jest moim mentorem i uważam, że fantastycznie pokazuje właśnie, jak taka etyczna sprzedaż pozwala zwiększyć zyski. Ty powiedziałeś jedną rzecz o tym, że skraca czas. Ja uważam, że słuchanie absolutnie nie jest czymś prostym, nie jest czymś łatwym. I często, żeby porozmawiać z kimś, potrzeba trochę więcej czasu, przynajmniej na początku. Ale dzięki temu, że zainwestujemy ten czas na początku, na końcu mamy większe zyski. Jak ktoś mówił, czym więcej potu na poligonie, tym mniej krwi w boju i coś w tym jest. Może w słuchaniu, czym więcej kogoś słuchamy, tym więcej mamy zaufania i mamy lepsze relacje. Dzięki temu możemy sprzedawać produkty nie tylko poprzez rabaty, ale poprzez wartości, które dajemy danemu klientowi.
Dobrze, a takim bonusem, o którym chciałbym wspomnieć na końcu nagrania, to jest to, że nasze partnerki będą nas bardziej cenić i kochać, jeżeli będziemy je słuchać uważnie. A zatem trenujmy w domu, trenujmy codziennie. Bardzo dziękuję, Tomku, za to nagranie. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, Sławku, za zaproszenie.
Lean po polsku.